Gdzieś porównania, że tu sanatorium przyjeżdża z Wrocławia i tak dalej, i tak dalej, że tu w ogóle nie wiadomo, kto tu pojedzie, czy oni, czy Czugunow, w związku z tym, że namalował serce i wrzucił na Twittera dwustu punktów zdobytych w P G E Ekstralidze. Przy płocie jest Janowski w żółtym, poszli! I Czugunow, Janowski się przeciska, Czugunow zamknięty i jest okrzyk radości na trybunach w sektorze K, a więc to oznacza, że dwaj faceci z kolorem białym przeważającym w, w kewlarze są na prowadzeniu. To już się zdeaktualizowało lekko, bo Janowski jest na miejscu drugim, ależ tam mogą być problemy z nadgarstkami, ale ściąga gogle Piotr Protasiewicz. Fatalna, fatalna pomyłka, która tutaj, no nie chciałbym dodawać dramaturgii, ale po tym, co się dzieje i po tej przerwie daszek urwany, ale daszek da się wymienić, Janowski z problemami, ten upadek, ten możliwość zaliczenia i rozegrania tego meczu, bo jeśli tutaj się bardziej jeszcze rozpada, to za chwilę może się okazać, że patrzmy, co się stało z Magiciem, bardzo doświadczony zawodnik ucieka, ucieka, uciekło mu, to może oznaczać, że on na tę, na tę wodę, na tę glajdę troszeczkę za mocny jest ten motocykl.
Uciekło mu koło, tak.
Jeśli zaczyna wyprzedzać zawodnika. No i tu Piotr Protasiewicz jadący blisko, czający się za plecami Macieja, no nie miał w zasadzie, w zasadzie możliwości, strzał poważny. Dobrze, że głównie motocykle E ucierpiały, a nie, a nie strzały motocyklami w, w lecące, w lecące ciała. Ale stan Macieja widzimy, że tutaj znowu, zobacz, jakie tutaj jest konsylium, jaka tutaj jest dbałość o pacjenta w Zielonej Górze. Kiedy Krakowiak leżał i cierpiał, jest doktor Robert Zapotoczny też na torze. On w razie czego jest w stanie służyć swoim doświadczeniem medycznym. Piotr idzie do parku.
To jest najważniejsza informacja, proszę Państwa, absolutnie najważniejsza, bo zadrżeliśmy trochę.
Mieliśmy zamykającego stawkę Martina Vaculika, który wcześniej był no niemalże nie do dogonienia, prawda? Tutaj jest taki efekt, że jeżeli się startu nie wygra, jeżeli się nie ucieknie od razu do przodu, tak jak to zrobił w biegu dziewiątym.